Hey now, what you doing? Don't go down that road to ruin. Look back at where you came from. Count to ten before you go wrong. You
Indesit Mon. Future Friendly.
future writing songs on your computer.
Hej, słuchajcie! W naszej szkole pojawiły się nowe dzieciaki. Kim one są? Zobaczcie sami.
Teraz w Kinder Niespodziance znajdziesz bohaterów szkoły na wesoło. Poznaj Stefana Aniołeczka, Walentego Romantyka, Leona Prymusa i wielu innych klasowych rozrabiaków. Odkryj, która z postaci jest najbardziej do ciebie podobna. Ciesz się smakiem pysznej czekolady i baw się w szkołę na wesoło. Kinder Niespodzianka, uczniowie szkoły na wesoło oraz inne zabawki.
Ruch sprawia ci ból. Voltaren Emulgel wnika głęboko, przyciągany do bolącego miejsca, w którym rozwinął się stan zapalny. Dzięki temu Voltaren działa dokładnie tam, gdzie tego potrzebujesz. Voltaren Emulgel likwiduje ból i leczy stan zapalny. Voltaren, ciesz się swobodą ruchu. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Pamiętaj, tylko Voltaren ma unikalną formułę Emulgel, która wzmacnia jego wysoką skuteczność.
Odkryj nowe Halls Vita C. Poczuj wzmacniającą moc witamin. Halls Vita C. Uwolnij witaminy.
Master Cook Indukcja. Grzanie zimne w dotyku.
Po pierwsze, jeśli idziesz na bankiet, musisz sobie kupić garnitur. Po drugie, nie możesz bawić się z pieskiem. Po trzecie, musisz dobrze się zachowywać. Nie możesz odzywać się nieproszony. No, żółty. Żółty?
Czekoladowe M and M's. Lecą w kulki.
Wybierz jeden z kręcących telefonów Sony Ericsson, Sagem lub Nokia od złotówki. Dodaj rozmowy od dwudziestu dziewięciu groszy za minutę, bez abonamentu. Połącz i masz najlepszy miks Era Fan. Era. Możesz więcej.
Z Milko nie ma złych dni. Milko to dobry nastrój i uśmiech. Weź udział w promocji Milko. Wyślij S M S z kodem z promocyjnego opakowania Milko i wygraj jedno z dwóch atrakcyjnych aut oraz setki tysięcy złotych. Zmień swój dzień z Milko.
Wzdęcia? Espumisan to wysoce skuteczny środek na wzdęcia. Można go przyjmować przez wiele lat. Nie zaburza trawienia ani pracy żołądka. Jest łatwy do połknięcia w każdej sytuacji. Espumisan i po wzdęciach. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Wakacje mijają, a promocja Tele dwa wciąż trwa. Pośpiesz się, szybki Tele dwa Internet to aż dwa megabity na sekundę za darmo przez rok i trzy miesiące. Nie przegap. Szczegóły promocji na w w w kropka tele dwa kropka p l i pod numerem zero osiemset jeden osiemset jeden sto. Tele dwa. Po co płacić więcej?
Prawdziwa wedlowska czekolada i lekka bita śmietana. Jednym słowem, podwójna przyjemność. Deser Duet. Czekoladowo-śmietankowa magia.
Dzisiaj w Pueblo wielka fiesta, więc przy grillu braci siesta. Wtem się zjawia, szczerząc kły, El Bandito, znaczy zły. Tu na drodze mu wyrosła tajna broń w postaci osła. Oto jest triumfu chwila, ale braciom szkoda grilla. Wtedy rzecze Paco, esta, w K F C jest dzisiaj fiesta.
Burrito fiesta.
Kurczak sos pomidor, kukurydza ser szczypior, plus tortilla prosto z grilla. Jesz i wcale nie chcesz przestać. To kurito nowe fiesta jest pysznie w K F C.
Wielkie tajemnice drugiej wojny. Gdzie ukryto bursztynową komnatę? Kto zabił generała Sikorskiego? Jak wyglądał nazistowski plan ataku na Nowy Jork? Niepublikowane zdjęcia i fakty z tajnych archiwów. Kolekcja filmów o wielkich tajemnicach drugiej wojny. W pierwszym numerze tajemnica zbrodni katyńskiej. A dla entuzjastów militariów w sprzedaży również encyklopedia drugiej wojny oraz encyklopedia lotnictwa.
Słuchaj, dostałam pracę w tym barku.
No to cię nieźle wycisną.
To prawda. Tylko w tym barku wyciskamy prawdziwy sok prosto do górskiej wody. Bez konserwantów. Źródło Tymbark Cytryna. W zgodzie z naturą.
W Mix Plusie prawdziwie muzyczny Sony Ericsson W dwieście i z odtwarzaczem M P trzy, kartą pamięci, kamerą oraz słuchawkami z mini-jackiem. Telefon w kolorach dla niej i dla niego. Mix Plus. Najlepsze telefony na kartę za złotówkę.
To jest moje niebo, ledwie ponad ziemią, moje przejaśnienia wśród burz.
Twój dom jest tuż, tuż.
Teraz bliżej niż myślisz. W Millennium rozumiemy, że możesz mieć dochód z różnych źródeł. Z umów o pracę, zleceń lub działalności gospodarczej. Dla Ciebie też mamy niskie raty kredytu hipotecznego.
I'm not going.
Why?
There's people in this town that still need me.
Lech. Będzie się działo.
Piłkarskie bitwy. Niesamowite bramki. Strategia zwycięstwa. Magazyn Orange Ekstraklasa. Jutro o dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt pięć w T V N.
Kibicujemy Orange Ekstraklasie.
Na piłkarskie emocje zaprasza wydawca portalu sport kropka p l.
Już teraz nowy kanał filmowy w Cyfrze Plus. Najlepsze, kultowe, twoje ulubione seriale w Fox Life.
Cyfra Plus. Oglądaj to, co najlepsze.
Próchnica może być przyczyną poważnych problemów. Nie pozwól, żeby sprawy zaszły za daleko. Chroń swoje zęby pastą Elmex. Aminofluorek zawarty w produktach Elmex wzmacnia szkliwo zębów, czyni je bardziej odpornym na ataki kwasów i zapewnia długotrwałą ochronę przed próchnicą. Aminofluorek w produktach Elmex jest tak skuteczny, że remineralizuje nawet początkową próchnicę szkliwa. Elmex. Nie ma nic lepszego dla Twoich zębów.
Kiedy potrzebuję chwili dla siebie, gdy chcę się wyciszyć i zrelaksować, zaparzam zieloną herbatę. Doskonale regeneruje, odpręża.
Mhm. I orzeźwia, szczególnie gdy jest zimna.
Nestea Green Tea zawiera dobroczynne przeciwutleniacze, które mogą wzmocnić Twój organizm. Odzyskujesz równowagę. Powraca dobre samopoczucie. Nestea Green Tea. Zrób coś dla siebie.
Basia wybrała pierwszą na rynku taryfę elastyczną dla firm. Ma aż o pięćdziesiąt procent tańsze połączenia i do pięćdziesięciu godzin miesięcznie na rozmowy. A do tego telefon trzeciej generacji Sony Ericsson K osiemset i.
Plus dla firm. Najlepsza elastyczna oferta.
Czy nie byłoby miło, gdyby ktoś zrobił dla ciebie odrobinę więcej, by zapewnić ci dodatkową miękkość w te dni? Nowa Always Ultra Sensitive ma teraz unikalną, miękką jak bawełna powłoczkę, która zapewnia ochronę tak doskonałą i miękką, że możesz po prostu wygodnie usiąść i zrelaksować się. Te dni właśnie stały się lepsze. Always.
Jak ogród, to my. Tuja i cyprysik o wysokości od osiemdziesięciu do stu centymetrów. Doskonałe na żywopłoty i szpalery. jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć za sztukę. Obi. Genialnie.
Najłatwiejszy przepis na miłość. Foremki, odrobina zamieszania. To proste. Porcjowana smakuje najlepiej. Prawdziwą miłość chce się wszędzie ze sobą zabierać. Warto spróbować. Miłość do babeczek doktora Oetkera.
Dzisiaj w Pueblo wielka fiesta, więc przy grillu braci siesta. Wtem się zjawia, szczerząc kły El Bandito, znaczy zły. Tu na drodze mu wyrosła tajna broń w postaci osła. Oto jest triumfu chwila, ale braciom szkoda grilla. Wtedy rzecze Paco, esta, w K F C jest dzisiaj fiesta.
Burrito fiesta.
Kurczak sos pomidor, kukurydza ser szczypior, plus tortilla prosto z grilla. Jesz i wcale nie chcesz przestać. To kuritonowe fiesta jest pysznie w K F C.
Liczy się szybkość, zwłaszcza kiedy boli. Kiedy pojawia się ból, nie ma na co czekać. Fastum działa szybko. Głęboko wnika przez skórę, trafia w ognisko zapalne i zwalcza ból pleców, stawów czy mięśni.
Szybko.
Fastum. Ugaś ból szybko. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Tak się dobrze składa, że mamy tysiące starannie dopasowanych produktów, a wśród nich grzejnik aluminiowy Katalonia za trzysta sześćdziesiąt osiem złotych. Castorama. Nikomu nie pozwolimy pobić naszych cen.
Dodaje blasku. Nowy telefon L G Shine.
Wakacje mijają, a promocja Tele dwa wciąż trwa. Pośpiesz się, szybki Tele dwa internet to aż dwa megabity na sekundę za darmo przez rok i trzy miesiące. Nie przegap. Szczegóły promocji na w w w kropka tele dwa kropka p l i pod numerem zero osiemset jeden osiemset jeden sto. Tele dwa. Po co płacić więcej?
Niemożliwe? Jeśli Capri jest w takiej cenie, to wszystko jest możliwe.
Tylko w Play pakiety darmowych es em esów i em em esów do wszystkich sieci.
Play.
Plecak? sześćdziesiąt złotych.
Wrócić do kumpli, którzy cię rozumieją. Bezcenne. Są rzeczy, których kupić nie można. Za zakupy do szkoły płać kartą Mastercard. Potrzebujesz pięciu dowolnych opakowań po tiktakach. Wymienisz je na bilet z dwudziestopięcioprocentową zniżką na dowolny film od poniedziałku do czwartku w kinach Cinema City. Promocję gramy do osiemnastego października.
Dwa żubry i spokój. Na dwadzieścia lat w promocji żubra.